No, wczoraj byliśmy tam, na dole, a teraz jesteśmy wyżej. Troszeczkę wieje. Tu wysoko coś jest. Wezmę was na cmentarz. <laughs> No, dobra, nie będę nagrywał. Tak, z rodzinką na spacerku. O, stary jakiś, nie wiem, co tu było. Nie wiem, co tu było. O kurde. To jest w ogóle na cmentarzu, nie? Okej. A tu ruiny. W ogóle ten cmentarz, tutaj są z bardzo dawnych lat pochowane osoby. No, a tu jest część od tego zamku. Znaczy nie zamek, to jest... Tutaj chowali w środku kogoś tam. W tym miejscu chowali kogoś. Pewnie jakichś kapłanów. Ale tu wieje, wow. A przedtem wczoraj szliśmy tam na dole. Ale zimno, wieje tu. A tą bramą się wchodzi. Zaraz musimy śmigać, śmigać, bo tu o 5 zamykają. No. No i znowuż w tym samym miejscu. Zaraz się będziemy zwijać, bo to troszeczkę daleko czasu jest, żeby do domu dojechać. A tam są łabędzie, łabędzie. Kurde, ale wieje.
I co? Fajna miejscowa. Znakomita miejscowa. Na odpoczynek, mówię wam. Tylko Ameryka. Słoneczko trochę zachodzi, bo już grubo po południu. Ale tutaj szumi fajnie. I tam też. Coś fajnego.